Dzień dobry kochani, dzisiaj taki temat, czy miłość to to samo co komfort? Dlaczego? Dlatego, że pojawiło się kilka pytań co do mojej techniki. <laughs> No, moje jak moje, ale generalnie zawsze polecam i zachęcam do tego, żeby wejść w taki tryb, że codziennie okazuję sobie w jakiś sposób miłość. I na początku rzeczywiście jest to w taki sposób postrzegane, że coś dla siebie miłego robię, albo czegoś nie robię, co też jest okazaniem sobie miłości. Coś odpuszczam, coś przesuwam, żeby się móc zająć sobą, daję sobie czas, żeby odpocząć, daję sobie coś miłego, czy do jedzenia, czy jakąś rzecz, czy jakąś przyjemność, spełniam jakieś swoje marzenie, ale codziennie. Codziennie coś małego, co jest tylko dla mnie i wiem, że jest z taką intencją, że jest okazaniem sobie miłości. Czasami jest to kąpiel, ale tam jakoś taka fajniejsza. Czasami jest to jakiś fajniejszy obiad. Jest to po prostu możliwość poleżenia z zamkniętymi oczami przez 15 minut. I dlatego pojawiło się to pytanie, no bo to wszystko, co wymieniłam, można by nazwać komfortem. I czy zwiększanie naszego komfortu jest rzeczywiście miłością? I co tak naprawdę rozumiemy pod słowem komfort? Bo życie w swojej specyfice nie ma wpisanego komfortu, że ma być nam komfortowo, bo tak naprawdę nawet jeśli dobrze zarabiamy i nie musimy się o nic martwić, to o to wszystko, co mamy, co już kupiliśmy, co już pozyskaliśmy za te pieniądze, musimy teraz dbać, myśleć o tym, czasami pilnować, strzec, na to idą kolejne pieniądze, restaurować, utrzymywać. I nie ma takiej rzeczy, której byśmy nie powołali do życia i nie musieli się tym zajmować, nawet jak roślinkę posadzimy, to trzeba ją podlewać. I czy podlewanie roślinki jest już komfortowe, czy już nie jest? Ale posiadanie roślinki jest całkiem miłe. Tak samo jest z psem i z innymi rzeczami, zwierzętami, a nawet czasami relacjami z ludźmi. Bo czasami przestaje nam być z kimś po drodze i okazaniem sobie miłości będzie właśnie rezygnacja z tej czy innej relacji w taki czy inny sposób. I to też jest wtedy pokazanie sobie miłości. No ale jak daleko, tak, można w tym komforcie dojść, żeby jeszcze nie było, że jestem egoistą? <laughs> No, bliźniego swego jak siebie samego. Więc jeżeli ja sobie zaczynam dawać czas na to, żeby odpoczywać, zaczynam dawać sobie jakieś przyjemności, to tak samo będę patrzeć na innych, że po pierwsze zacznę dawać im prawo, bo sobie dałem to prawo, do tego, żeby o siebie dbali. Kosztem czasami moich próśb czy moich oczekiwań. Bo skoro ja mam prawo wybrać to, co dla mnie w tej chwili słuszne i dobre, to zaczynam dawać to prawo też innym. Zaczynam dawać prawo sobie do tego, że nie mam czasu na to czy na tamto, bo chcę coś dla siebie. I tak samo jest to w stronę innych ludzi. Zaczynam dawać im prawo, że oni mają prawo do tego, żeby nie zawsze być dla mnie dostępni. I to nie wpływa na poziom relacji, jakości, czy uwalniam tak naprawdę siebie i ludzi wokół mnie od zbędnych oczekiwań. I daję tą wolność. Nie ma miłości bez wolności. Trzeba chcieć. I tu znowu pojawi się element, że miłość musi być z pozycji ja chcę. I w tym momencie, kiedy ja decyduję okazać miłość komuś, to czy na pewno ja muszę to robić w sposób przemocowy dla mnie, czyli sobie nie okazuję miłości w tym momencie, kiedy okazuję ją komuś innemu. No to jest kiepski schemat i z tego schematu raczej wyprowadzam ludzi na terapiach, bo radosnego dawcę miłuje Pan. I to jest kluczowe. Jeżeli masz coś komuś dać albo zrobić dla niego, ale robisz to z przemocą dla siebie, to nie rób tego. Jeżeli masz coś z przemocy zrobić sobie, to nie rób tego. Jeżeli nie jesteś w stanie sobie w głowie znegocjować, że ja chcę, nawet jeśli to jest pójść na dietę, nawet jeśli to jest noworoczne postanowienie, że będę chodzić na siłownię, uprawiać sport, przeczytam książkę, nauczę się nowego języka, czy co tam jeszcze. Jeżeli ja w sobie nie jestem w stanie dojść do miejsca, ja chcę tego, czy chcę spróbować to osiągnąć, czy chcę zobaczyć, jak to jest inaczej niż do tej pory, to nie rób tego. Najpierw dojdź w głowie do miejsca, że ja chcę. Wtedy, jak zaczniesz to robić, będzie to z miłością. I czasami są takie dialogi w filmach, oczywiście w większości są neurotyczne, ale czasami się zdarzają też takie, że na przykład ktoś przychodzi i mówi, że ja będę z tobą siedzieć całą noc. Nie rób tego, idź spać, odpocznij, tak? Czyli tu obydwie strony chcą dać tej drugiej komfort w postaci tego, że jest okej, jest mi miło, że w ogóle zaproponowałeś, ale zadbaj o siebie. I ta osoba mówi wtedy coś takiego, ale ja chcę towarzyszyć ci w tym trudzie, czy w tym jakimś czasie, tak, w tej nocy i nie spać, żeby być z tobą. Okazuję komuś miłość, ale w momencie, kiedy ja mówię to z pozycji ja chcę okazać tobie miłość, to jest najlepsza i najczystsza forma niemalże miłości. I tu nie chodzi o to, bo pewnie pojawią się takie głosy, tak, co do ascezy czy jakichś innych elementów. Tu nie chodzi o to, żeby z zaciśniętymi zębami. Oczywiście czasami musimy coś zrobić z zaciśniętymi zębami, ale właśnie, czy musimy? Może uda się to znegocjować jednak do pozycji chcę. Ja chcę zacisnąć zęby i spróbować. <laughs> No, czasem się nie da inaczej. Ale najważniejsze, żeby było to z pozycji miłości i z tego, że ja chcę. I ktoś powie, no dobrze, no ktoś chciał komuś okazać miłość, a w jaki sposób on sobie tym, że on posiedzi z tą osobą w tej nocy, w jaki sposób on sobie okazuje miłość? Przecież on będzie niewyspany i to nie jego sprawa. Bardzo dużo benefitów jest tak naprawdę z tego, że ta osoba na tym przykładzie już zostawszy, pokazuje tej drugiej, że ją kocha. Bo to sprawi, że ta relacja będzie jeszcze lepsza. To sprawi, że ta relacja będzie jeszcze ważniejsza w życiu, tak? Tego człowieka, który siedział całą noc. To sprawi, że życie tak jakby jednej i drugiej strony będzie lepsze. Dlatego też Jezus modlił się w nocą, tak? No bo to jest pewne poświęcenie. Ci, co praktykują modlitwę nocą, czy starają się przed snem, poza pacierzem, tak jakby rzeczywiście oddawać się tej modlitwie w nocy, to wiedzą, jak często to jest wyzwanie, żeby nie zasnąć, jak często to jest wyzwanie i to przez to, że jest to wyzwanie, takie chodzenie na roraty, tak, żeby wstać rano. Właśnie te wyzwania, kiedy ja muszę zrobić coś poza swoją strefą komfortu, czyli coś, czego nie chcę, z miłości do drugiej osoby, tak naprawdę, patrząc na to z punktu widzenia psychologii, to sprawia, że ja zaczynam wnioskować, że ta relacja jest dla mnie ważna. Paradoksalnie oczywiście, można by powiedzieć, ale tak, jeżeli kogoś nie lubicie i chcielibyście to zmienić w sobie z jakiegoś powodu, zróbcie coś dla tej osoby. Zróbcie coś dla tej osoby. Dlaczego? Dlatego, że nasz mózg wnioskuje, tak z badań wyszło, wnioskuje w taki sposób, że Jeżeli ja robię coś bezinteresownie dla kogoś, to jedyną rozsądną interpretacją mojego zachowania dla mnie jest to, że ja lubię tę osobę. I to jest cały paradoks. Nie, że ona ma coś zrobić dla mnie. Wtedy ja ją będę lubić. Nie, jeżeli ja chcę kogoś polubić bardziej, to ja muszę zrobić coś dla tej osoby. Muszę chcieć zrobić coś dla tej osoby i to zrobić. Wtedy będę wnioskować, że ja ją po prostu lubię i dlatego to zrobiłem. I tak sobie myślę, że to też jest takie biblijne miłujcie nieprzyjaciół. Właśnie myślę, że z tego samego psychologicznego mechanizmu. Jeżeli ja się modlę za nieprzyjaciół, jeżeli ja coś robię bezinteresownie dla nieprzyjaciół, jeżeli ja poświęcam czas, energię, chociażby taką, że myślę o tych osobach, żeby zapamiętać, że ja muszę się o nich pomodlić, to już to sprawia, że ja zaczynam o nich myśleć cieplej. Ja zaczynam o nich myśleć w taki sposób, że ta osoba chyba jest dla mnie ważna jednak, czy że ona w jakiś sposób jednak, ja ją jednak lubię, skoro ja się za nią modlę. Mnie to zawsze fascynuje, jak psychologia i badania psychologiczne tak idealnie niemalże wpasowywują się w to, co jest w Biblii napisane. I te same mechaniki dlatego działają. One działają od lat. One działają od lat i dlatego też jest tak wiele miejsc w Biblii, żebyśmy robili coś dla Boga. Żeby On dla nas stał się ważny. Bóg dla nas robi cały czas. Bardzo często nawet tego nie zauważamy. Ile rzeczy od nas odsuwa, a my o tym nawet nie wiemy. I to też jest rodzaj miłości, która wydawałoby się, że nie jest komfortem, no bo nie jest czymś in plus, ale ulga, czy brak zmuszania się też do czegoś, czyli brak takiej tej przemocy w stosunku do mnie samym, jest rodzajem błogosławieństwa i okazaniem sobie miłości. Aktem miłosierdzia, można by powiedzieć. Więc miłość nie jest komfortem. W ten sposób komfortem patrzonym na podstawie naszego świata. Miłość jest dużo większa niż komfort tak naprawdę, bo ona jest, no jeśli patrzymy z naszego punktu widzenia chrześcijańskiego, no to miłość to Bóg. Miłość to tak naprawdę paliwo dla naszego życia. To sposób podróżowania, a nie stacja czy miejsce docelowe.
Jak ktoś mi mówi, że chciałby taką miłość, albo taką miłość, albo tego doświadczyć, to nie jest miłość. Miłość to jest radosnego dawcę miłuje Pan. To jest miłość. Kiedy ja chcę i robię to z miłości, bo chcę, nie będąc przemocowym dla siebie samego. To często jest bardzo trudne tego się nauczyć, ale naprawdę zachęcam w tym roku, może to będzie postanowienie noworoczne, zachęcam, żeby tego spróbować. Żeby odważyć się na to, że ja nie muszę, że ja nie muszę. I dopóki nie dojdę do miejsca ja chcę, to nie robię.
Więc tak podsumowując, to miłość patrzona z tego świata komfortem czasem jest, czasem nie jest, to zależy, co z miłości robimy, ale miłość staje się komfortowym życiem tak naprawdę w momencie, kiedy staje się naszym sposobem podróżowania. I myślę, że wiele z Was osób doświadczyło tego, że jeśli robimy coś z miłości, to nas to tak dużo nie kosztuje, jakbyśmy to robili zaciśniętymi zębami. Że akty miłosierdzia są tak naprawdę lekkie i pod tym względem można powiedzieć, że życie staje się komfortowe w taki sposób paradoksalny oczywiście od okoliczności, z którymi musimy się mierzyć. Więc pytanie teraz do Was, co wybieramy? Czy wybieramy miłość, wybieramy Boga w naszym życiu i to jarzmo lekkie tylko dlatego, że Bóg się nim zajmuje, a nie dlatego, że ono jest lżejsze, bo dokonaliśmy tego czy tamtego. I myślę sobie, że to wszystko jest łaską i takie postrzeganie miłości i takie rozumienie i próba nawet zaimplementowania tego do swojego życia. To wszystko jest łaską, darmo daną, miłosierdziem od Boga. I życzę Wam, żeby w tej podróży dużo miłości Wam towarzyszyło i żebyście zobaczyli różnicę, że naprawdę te uczynki z miłości, z tej pozycji ja chcę, one tak bardzo nas nie wypalają, one tak bardzo nas nie kosztują, one tak bardzo tak naprawdę nam nie doskwierają. Są piękne, niosą dobro i mamy poczucie satysfakcji, niezależnie co robimy, bylebyśmy robili to z miłością. Niech Wam Bóg błogosławi.